Wielki test przed nami. Sprawdzimy poziom glukozy we krwi po wypiciu octu jabłkowego przed posiłkiem. Zrobimy test bardzo wiarygodny. Będę na czczo. Najpierw piję dwadzieścia jeden gramów cukru w herbacie, bo nie przejdzie mi przez gardło sam cukier. Bez octu, co będzie się działo. Taka herbata z trzema do czterech łyżek cukru. Za dzień, za dwa pokażę ten sam test po occie jabłkowym wcześniej wypitym. I te wielkie publikacje na temat octu jabłkowego są faktycznie prawdziwe. Znam już wyniki, nie są dobre, są tragiczne. Zobaczcie na krzywą glukozową. sto sześćdziesiąt pięć u mnie. Już więcej by się nie dało, jestem zdrowy. Cukrzycy mogą liczyć na dwieście pięćdziesiąt i więcej. No to herbata z trzema pełnymi łyżkami cukru. Zawsze mnie o taką pytają, jak jestem w towarzystwie, że ja całe życie tak miałem. Trzy łyżeczki cukru, a tu taki skok. Za parę dni będzie film, ta sama próba, ale wcześniej ocet jabłkowy. No to wszystko się okaże. Czy będziemy mogli niwelować poziom glukozy, wypijając wcześniej ocet jabłkowy i ile procent zbijemy tego poziomu glukozy, o ile zbijemy. Zobaczymy. Kliknijcie obserwuję. Za parę dni będzie filmik, druga część.